Siema, tutaj znowu ja, OskaR kropka P L, a to jest pierwszy odcinek y, z gry Block Strike. Maciek Heger, mój kolega najlepszy, to też nagrywa, więc postanowiłem, że też to będę nagrywał. To jest bardzo fajne. Tylko trochę słaby w to jestem po prostu. Oni tędy idą. To jest mapka, mini mapka D dwa z Counter Strike'a. Yy, tutaj, tutaj trzeba na nich polować. Tak, wiem, że z pistoletu strzelam. O, ale go zabiłem. Wiem, że tak nie pasi z pistoletu. Oj, oj, oj. Ale tam. Mam skina pistoletu, to i będę na nim grał. Fuck, widzieliście to? <laughs> Dobra. Strzelałem się. Pójdziemy przez długą. Fuck, wiedziałem, wiedziałem! Na razie przegrywają oni i to ostro, ale... Nie ze mną, tylko ogólnie terroryści prze... Jest headshot. Wow! Mm. Jezu! Jak ja nie lubię takiego czegoś. Z pistoletu mi lepiej szło. Dobra, tędy pójdziemy. Dobra. Teraz bierzemy karabin. U M P. Tak. Tutaj będziemy kampić i czekać na nich. Aż się zrespią, gdy zginą. No wiem, może to wydawać się żałosne w tym C S-ie, ale to jest Block Strike i to i w C S-ie oryginalnym jestem lepszy, ale to tak to się strasznie ciężko gra. Mi się mylą cały czas przyciski. Yy. Halo. Halo, no. O kurde, nudy. O! A nie, jestem w anty... Nie. Jestem w terro.
Tak, wiedziałem, że zginę. Wiedziałem, ale niezła akcja była. Pójdziemy teraz tędy. Dobra. No, czułość muszę większą, zdecydowanie. Dobra. Ha, będziemy tutaj tak kampić. Żałosne. Nie, czułość. Wiecie, jaką ja muszę mieć czułość? Sam nie wiem. Taka. Tutaj zaraz wyjdzie. Fuck. Aha. Widzę go! Kurde, widziałem go, ale mnie od tyłu zabili. Jest, padł. Padł. Fuck, fuck, fuck. Znowu padł. <laughs> Trzy razy pod rząd tego samego typa zabiję i czwarty raz zaraz go zabiję. Jest czwarty raz pod rząd go zabiłem, nie wiem. O. A czwarty raz pod rząd go zabiłem. Za to dwie łapki w górę widzę pod moim odcinkiem, chociaż od jednej. Znaczy no, chociaż dwie łapki w górę. Za to niech będą pod tym filmem dwie, chociaż dwie te piękne łapki w górę. A jak was stać na więcej, no to dajcie więcej. Kurde, zaraz kończymy. No zara, to nie be- te odcinki nie będą trwały dłużej niż dziesięć minut, bo mi się nie chce w to grać. Uwierzcie mi.
Chodź tu, chodź tu. Zespałni się zaraz pewnie i mnie zabije od pleców. Aha. Fajnie. No halo, napiszę do nich. Albo nie. O! Jest, spadł. Ja go zabiję. Nie gadajcie, czwarty raz go zabiję. Czwarty raz go zabiłem, ja nie mogę. Ale tu rzeźnia jest, patrzcie. Nie wierzę. Fuck, nie wierzę, dałem mu się. Zabił mnie pierwszy raz, a ja go pięć zabiłem. Nie wierzę. Dobra. On pewnie tu gdzieś kampi. Dobra, siadło. No nie, no. Dobra, na tym będziemy kończyć odcinek, bo mi się... O! Aj, dobra, na tym będziemy kończyć odcinek, bo nie mam zamiaru w to dłużej grać. No, kolejny odcinek, będą odcinki, tylko teraz mi nie chcę, nie chcę grać. Do zobaczenia, cześć. Mam nadzieję, że wam się podobało.